Siemka, ja jestem Adacho i po wielutygodniowej przerwie wracamy sobie do mangi Dragon Ball Multiverse i jeszcze po większej przerwie wracamy sobie do głównego wątku, 82 rozdział o tytule Ćwierćfinały. Pamiętamy, jak skończył się? No właśnie, nie pamiętamy. Może wy nie pamiętacie, jak skończył się ostatni rozdział głównego wątku, ponieważ ja sobie go przed chwilą przypomniałem. Bra, która była opanowana przez magię Babidiego, w końcu już nie jest opanowana przez magię Babidiego. Wiemy, że rozpaczała nad tym, że pozabijała wszystkich swoich bliskich i nie tylko bliskich. Buu, który zobaczył, że cała zabawa się skończyła, przeteleportował całą ekipę z powrotem na teren turnieju. Vegito był bardzo zły na Brę i chciał ją zabić, ale wszyscy stanęli po jej stronie. Vegito, który przemienił się w Super Saiyana 3, został spacyfikowany przez Gasta Kartofla, a Babidi, Dabura i Bu, gruby z wszechświata, świata w zasadzie, to nie wszechświata, tylko świata 11, zostali wysłani z powrotem do domu i tam Babidi został zmieniony w kamień przez Daburę, a Bu znalazł schronienie w świecie demonów, gdzie ta pozostała dwójka żywa sobie teraz przesiaduje, ale wracamy do turnieju. Arena została przez Bu naprawiona, wszyscy zostali wskrzeszeni. Bu ma znacznie większe siły, znacznie większe moce, niż się w ogóle można było tego spodziewać. Ten Zen Bu bodajże, jeśli tak on się nazywa. Bardzo ładna okładka, mamy tutaj Pan, która trenuje. Ostatnio tej Pan jest bardzo dużo. Jeśli nie widzieliście zapowiedzi nowego filmu kinowego, to odsyłam was do mojego poprzedniego filmu. Nie poprzedniego, nie wiem, kiedy to wrzucę, ale na moim kanale jest film, w którym opowiadam o wszystkich nowych informacjach dotyczących nowej kinówki Dragon Ball Super. Przechodzimy sobie do mangi fanowskiej, Dragon Balla Super i inne oficjalne rzeczy zostawmy póki co na boku. I muszę zmienić trochę tok myślenia, bo tę mangę czytało się od lewej do prawej. Dobra, możemy zająć się znów turniejem. Wydaje mi się, że teraz moja kolej. Czekajcie, zaatakowało nas wielu kolesi, a wy wywaliliście tylko trzech. Tak, ta tutaj nas pobiła. Nie kontrolowałam się. Byliśmy zmanipulowani, nie chcieliśmy tego robić. Mi się podobało. <laughs> Mówi Bardock. Morda w kubeł. Nie, to nie jest Bardock, to jest Kakarotto, przepraszam, z innego świata. Kakarotto, który nie jest dobrym Kakarotto. W zasadzie Kakarotto, który nie jest Goku. Szanowni bogowie światów, wyrażam ubolewanie za niedawne, karygodne zachowanie. Jeśli dobrze kojarzę, to jest chyba King Cold, tylko że przetransformowany w swoją jakby pierwotną formę. Bo formy niższe to są formy zredukowane, o niższej mocy. Nie uchybię nigdy więcej czci bogów światów. Dobra, dobra, cicho bądź, kurwa. Nie brak ci służalności, drogi Koldzie, ale masz rację. Byty opętane przez Babidiego nie są aniołami, ale również są w tej sprawie ofiarami. Nie pociągniemy ich do odpowiedzialności. Dobrze powiedziane, jesteś całkiem spoko. Dobrze walczysz, zostaniemy kumplami. No i wszyscy, którzy się bili, teraz zostali kumplami. No, przy okazji mam świetny plan na szybki zarobek. Wchodzisz w to? Nie. Mam wrażenie, jakby to byli ludzie, którzy wygrali konkurs na to, że się pojawią w mandze, bo takie scenki z widowni to są bardzo takie, nie powiem, że wrzucone na siłę, ale zupełnie takie, nawet powiedziałbym, że niepowiązane z głównym wątkiem. Mam wrażenie, że właśnie jak twórcy tej mangi tworzą jakiś konkurs na to, że wiele razy taki konkurs miał miejsce, że można sobie coś tam wygrać i I będziecie umieszczeni jako postać na trybunach. To mam wrażenie, że właśnie w takich scenkach ci wygrani są umieszczeni. No ale dobrze, idziemy dalej. Jego tendencja do wybaczenia wszystkiego jest naprawdę anormalna. Wyjaśnijmy to sobie. Nie jesteś naszym ojcem, nie doceniamy twojego oszustwa. Ale skutecznie opowiedziałeś się za naszą sprawą i tak naprawdę jesteś zdolniejszy od niego. Chwila, moment. Czy to nie jest przypadkiem... Chwila, to nie jest Cold. Czy to nie jest przypadkiem Ginyu w ciele Colda? To nie było tak, że to jest Ginyu w ciele Colda? Dlatego oni mówią, że to nie jest ojciec? To było tak dawno temu, że chyba zapomniałem, ale był taki wątek, że ciało króla Colda zostało przejęte chyba przez Ginyu. Możesz dalej grać swoją rolę, ale to się rozumie samo przez się, że zrewidujemy politykę i podział wszechświata. Kogo to obchodzi jakaś polityka? Hej, uspokoiło się. Dobrze. I już? Nie, dopiero zaczęliśmy, ale na drugą część udamy się gdzie indziej. W międzyczasie potencjał Raditza był wyzwalany przez Elder Kaja. Też zapomniałem już, o co chodziło w tym wątku. Supreme Opai Senpai bierze z powrotem Bu do kulki. Co? Po tym jak wszystkich uratowałem? Jest pan bezlitosny. To kara za to, że nie pomogłeś przeciw Babidiemu. Głupio by pan wyglądał, gdybym od razu nie udał, że pańska technika mnie wiąże. Och, sądzę, że teraz już dość cię dobrze poznałem. Ja zapomniałem, że oni razem coś knują. Zenbu i Opai Senpai, oni wiedzą. Zenbu udaje, że ta technika Opaja Senpaja go wiąże, a on dobrze o tym wie, że ta... Nie... Co tu się w ogóle dzieje? Czy oni są... Oni są w jakimś spisku. Nie jestem godzien tytułu Ultra i żądam poddania mnie pod sąd wojskowy. Po dziurki w nosie tego turnieju, a Jin nie wskrzesił nawet osiemnastki. Jeśli udam, że słucham tego Jamszy, może nas naprawił, a wtedy... Więc było się z tymi dobrymi. Więc było się grzecznym sługą, panie, nikogo nie słucham. Ile razy umarłeś, ciołku? Tylko 3. Cieszę się, że już nie służę temu robalowi, ale Myślałem, że jakiś robal. Powiedziałem robalowi i nagle usłyszałem, jak jakiś robal mi tłucze się w szybę. <laughs> Ale przyznaję, że podobało mi się, jak straciłem wątpliwości i kiełkujące we mnie współczucie. Ta, cholerne. To jest... <laughs> No, przepraszam bardzo, zapomniałem, że to jest król Piccolo, którego trzeba śpiewać. Cholerne współczucie. <laughs> Gohan, przepraszam, nigdy nie powinnam była. Wiem, nie martw się, bra. Cieszę się, że wróciłaś. Pan... Nie! Daj jej trochę czasu. Dużo czasu. Jest za młoda, żeby zrozumieć. Won do swojego sektora. <laughs> Cały czas te małe Cele juniory latają. Cell, nie byłeś pod jego wpływem. Twoje okrutne plany służyły tylko twojej własnej satysfakcji. Nie podchodź tu. Ani ty, ani twoje awatary. Och, byłem niegrzeczny. Czy mnie ukażesz? Po tych słowach Cella wyczułam rosnące w niepokojącym tempie seksualne napięcie pomiędzy Gohanem a Cellem. Ale obawiam się, że okazałeś się niezdolny mnie zabić. Co zrobisz? Zaimprowizujesz coś ze swoim sobowtórem? Może. <laughs> Drugi Gohan się pokazuje z drugiej strony. Co jest lepsze? <laughs> Co jest lepsze od jednego Gohana? Dwa Gohany! Ale tylko jeśli jesteście fanami Gohana. Pozdrawiam fanów Gohana. Dawno nie mieliście ode mnie pozdrowień. Jesteś otoczony, Cell. Lepiej się zachowuj. A zatem jesteśmy... O.
Dobra. Gohan jest szybciutki, wow, w ogóle Cell zanim się zdążył obrócić, ten już wracał z powrotem z Videl. Bu odtworzył wszystko identycznie. No, prawie identycznie. Budimex. Z bratem zawsze się śmieję z firm, które kończą się na X albo na Pol, na przykład, nie wiem, firma, która robi beton, Beton Pol, albo jeszcze X, Beton Polex. Prawdopodobnie <laughs> właśnie trafiłem w nazwy dwóch firm, które produkują beton, mimo że nawet nie wiem o takich istnieniu. Albo firma, która robi dachówki. Dachówkopol, Dachówkopolex. Powiedzcie mi, że tak nie jest. Jest tak, nie mówcie mi nic. Albo powiedzcie, komentarz dla zasięgu możecie napisać. Sami bogowie tak powiedzieli, to nie moja wina, nie wyrzucajcie mnie. Co nie było twoją winą? He? To ty wylałeś kawę? He, tak, tak, właśnie o tym mówiłem. O co chodziło? Nie pamiętam, o co chodziło temu ptakowi, ale skoro zbagatelizowali tę sprawę, to nie będę już sobie przypominał. Kontynuujemy turniej! Oto nadchodzące walki ćwierćfinałów! Wydaje mi się, że będzie chyba Uub i Goku. Gdzieś widziałem spoiler. Dobrze mówię? Tak, Son Goku kontra Uub. Wiedziałem, dobrze spoiler. Vegeta kontra Cell. Ksi Ksi kontra Bu. Uuuu. A, wiem już, gdzie widziałem. Zostałem zapytany o to pod kokłem. To była odpowiedź na pytanie pod kokłem. Zostałem wypytany, jak sądzę, że potoczy się drabinka. Także dla osób, które tego nie słyszały, moje przewidywania wyglądają tak. Tutaj wygra Goku, tutaj wygra Vegeta, tutaj wygra Ksiksi, tutaj wygra Gast Karcochl. Nie obchodzi mnie, jak to się czyta. W półfinale Ksiksi wygra z Gastem, Goku wygra z Vegetą i w finale będzie Son Goku i Ksiksi. I cały turniej będzie bardzo długi, ale nie pamiętam już co tam. Cały finał będzie długi, ale nie pamiętam już, co powiedziałem, że wygra. Wydaje mi się, że Ksiksi będzie miał przewagę, ale Goku wygra. Albo nie, w sumie ten multiverse nie jest aż taki przewidywalny. Ksiksi wygra. Zmieniamy ring po raz ostatni. Grawitacja będzie znowu normalna, dzięki temu będziecie mogli walczyć pełną mocą. Oto Son Goku przeciwko Ubowi, obaj ze świata 18. No i walka się rozpoczyna. Dawno nie było żadnych walk takich, powiedzmy, oficjalnych, bo póki co to były walki do tej pory tylko takie, wiecie, jakieś tam poza turniejem, ale takich turniejowych dawno nie było. Bardzo się cieszę. Zderzenie pięści, wymiana ciosów, obie postacie się uśmiechają. Widać, że tutaj będą czerpać przyjemność dużą z walki. Uub wyprowadza cios w stronę Goku, ten go blokuje, ale zostaje odepchnięty. Przemienia się w Super Saiyana. Rozgrzewka się skończyła, ale mistrzu nie będzie... W sumie, czy Uub ma tutaj też taki głos jak w tym? W AF? Ależ mistrzu, nie będziemy przechodzić przez twoje poziomy, jeden po drugim. Maksymalny Kaioken! I jest i on. Goku przemienia się od razu w Super Saiyana 3. Och, walka nie potrwa długo, ciało Uba nie wytrzyma. Ale Super Saiyanin trzeciego poziomu też jest krótki. Jest krótki, ale nie niszczy ciała. Aaaa! Uub doskakuje do Goku. Kolejny cios potężny wyprowadza. Ten go blokuje, ależ pięknie tutaj narysowane. Wow! Wow! Ależ to pięknie jest narysowane, widzicie to?
Widzicie, bo wam pokazuję. Ta manga, jeśli chodzi o cieniowanie w tej mandze, naprawdę tutaj jest bardzo, bardzo dużo detali. Zobaczcie, nawet na napisach nawet są pęknięcia. No, manga naprawdę jest bardzo, bardzo ładnie rysowana. Te detale są naprawdę rewelacyjne. No to to jest kwestia Asury. Asura to jest po prostu kot. Wymiana ciosów i nawet widzę, że obie osoby dostały. Uub dostał tutaj lepę, tutaj Goku dostał. Walka wygląda faktycznie na wyrównaną, ale Goku zaczyna coś tutaj chyba trafiać powoli. Nie, to Uub wyprowadza kolanko w podbródkowe. Kolejny cios, jeszcze raz w podbródkowy. Auć! <laughs> Dostał dwa potężne uderzenia Goku w brodę. Jedyne co powiedział, auć. Tomek Tom został widzem! Dziękuję za suba, Tomek. Widzicie? Tomek ma szczęście dzisiaj. Akurat w trakcie nagrywania został widzem. Może jak zostawicie suba, to też na następnym nagraniu będziecie. Kto to wie? Już odczuwa ból wynikający z Kaiokena. Zamień się w cukierek, wykrzykuje Uub do Goku. Co? On zna takie rzeczy? A, przepraszam, tak naprawdę nie wiem, jak to robić. A, nie wie, jak to robić. A mi się wydaje, że właśnie wie, ale udaje, że nie wie. Bu nie nauczył go takich rzeczy? Mi się wydaje, że Bu czegoś go tam nauczył. Uub doskakuje do Goku, próbuje go kopnąć w głowę, ale Goku unika i chyba kontra będzie tutaj. O! Co jest? Jego głowa jest zniszczona? A, zmienił się w gluta! I pojawia się za nim, ale Goku kontruje i Uub wypluwa krew. I traci Kaiokena, to jest aura, aura skończyła się. No proszę, i to by było na tyle. O, brawo Uub, tym razem wygrałem, ale czekam z niecierpliwością. Kaioken. Pozaskalowy? Kaioken pozaskalowy? To ile to jest już? Co to w ogóle znaczy? Wyszedł poza skalę? O, jaki wielki Jamajczyk! Kaioken pozaskalowy? Ja pierniczę! Ja pierniczę działa! Jakby to powiedział Robert Burneika. I też właśnie wyglądem mu przypomina <laughs> hardkorowego koksa. Łapie Goku za łeb i go <laughs> wyrzuca go w powietrze, pojawia się za nim, kopie go do góry i ojejku, już tutaj widać, że po twarzy chyba, po twarzy tutaj Uba widać, że zaczyna cierpieć. No to już jest za dużo, to już jest za dużo. Czy wyprowadzi ostateczny cios? Wystrzelił tę kulkę w stronę Goku, ten jej unika, ale w momencie, w którym Goku się odwraca, Uub dolatuje do Goku i Goku wystrzeliwuje w jego stronę pocisk! Ale ten się pojawia za nim i zaczyna go kontrolować od tyłu. Co tu się dzieje? Ależ dynamiczna walka! I go trafia w łeb! Prosto czyste trafienie! Bam, bum! Czy tutaj są dalej zasady, że jak się wypadnie poza ring, to się przegrywa? O, koniec? Nie!
A, zapomniałem, że jestem w gaciach. <laughs> Nie wierzę! O, nie wierzę! Trafił go! Uub z pozaskalowym Kaiokenem trafił Goku. Ależ walka! Pozaskalowy Kaioken? What the shit. No nie, i teraz czekać 3 miesiące na to, żeby zobaczyć rezultat tej walki. No dobrze. Cóż, tak czy inaczej, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Rozdział naprawdę ładny, bardzo ładnie narysowany. Zazwyczaj było tak, że jak dzieją się jakieś wybuchy, może Asura usłyszał moją radę. Jak dzieją się jakieś wybuchy, to jest po prostu tych detali aż za dużo i mimo tego, że rysowane to jest ładnie, w kolorze byłoby to łatwiej wychwycić, to w czerni i bieli trudno do końca czasem niektóre niuanse wychwycić, ale naprawdę trzeba poświęcić dłuższą chwilę, żeby w tym obrazku zobaczyć wszystko, żeby zobaczyć ten kunszt. Jeśli chodzi o rysowanie, poziom jest trzymany, walka naprawdę mi się bardzo podoba. Troszkę za długo gadali ci wszyscy z innych światów, że o, było fajnie, o, było fajnie, o. No rozumiem, że to jest kwestia tego, że po prostu no, nikt bez słowa nie przejdzie obok tego, co się przed chwilą działo, ale cieszę się, że przeszliśmy już do walki. No i niestety tę walkę będziemy musieli dokończyć za jakiś czas, za jakieś parę dobrych tygodni. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeszcze raz powiem to, bo czemu nie? Zostawcie suba, zostawcie lajka, bardzo, bardzo dziękuję. Widzimy się niebawem. Trzymajcie się. Na razie. Cześć. <clears throat> Dziana.